Siemano. Taka mało opłacalna naprawa, ale zrobimy. A przynajmniej zobaczymy, czy da się to zrobić tanio. Taka ładowarka akumulatorów. To już tam było rozkręcane podobno. Czy nie podobno, no. Właściciel mówił, że to rozbierał już i tam tylko kondensatory są do wymiany. Czy tam kondensator? No nie wiem, zobaczymy. To, że widać po kondensatorach, że tam się coś z nimi stało, to nie znaczy, że tylko one mogą być uszkodzone, ale może być tak, że tylko właśnie kondensator lub kondensatory uszkodzone wymieni się i będzie śmigać, nie? Zobaczymy. Rozkręcam i się włączam. Ostatnia śruba. No tych chyba nie trzeba. Czy też trzeba? Nie, nie trzeba. O, tu coś rozerwało. Rozerwało kondensator. To trochę gorzej. Tutaj widać, ten jest wydęty, a tego rozerwało. Mogła przetwornica się rozpędzić do dużych napięć i mogło rozerwać przez to. No nic, wyjmę jeszcze płytę i zobaczymy, czy coś z tego będzie. O, płytę już wyjąłem. No, tylko kondensator wymienić. Kurczę. Nawet mikrokontroler wybuchł. No, podziało się. A zobaczmy sobie z ciekawości pod mikroskopem, co tu za podzespoły są i tak dalej. Bo pierwszy raz widzę taką ładowarkę. Dobra, szykuję to trzeba i sobie zerkniemy. Mam naszykowany mikroskop. No i tak to nie będzie naprawiane raczej. No, raczej na pewno. Sobie wylutuję tutaj te przewody. W sumie to mogę obciąć, ale już nie będę taki. Ok. Mamy to. Dobra. Cyk. Nagrywanko. Mikrokontroler. Kurczę, to on wybuchnął w końcu, czy nie? Jakieś tam ślady są. Tutaj widać coś na tych wyprowadzeniach. O.
No chyba, że to coś tu się po prostu od wystrzału odłożyło. A to co jest tutaj? Topnik jakiś chyba. Dobra, idźmy na sam wystrzał. Okopcone. Rezystorem się wybuchło. Okopcony. No i dobra, a z drugiej strony? Z drugiej strony nic nie widać. Wybuchnięty kondensator. O, takie ma ładne włoski. No i co? Oczyszczę tą płytę i sobie zobaczymy jeszcze. Dmuchawą. Robi robotę. Pod mikroskop. No, teraz te rezystorki czyste. No, te wybuchły. Tutaj ubytki widać w druku, w ścieżkach. O, wytopiło, wypaliło ścieżki. A jak ten procek? W ogóle, czy będzie można go odczytać, co to za jaki? Pod różnymi kątami. No nie, nic nie widać. Wezmę sobie jeszcze, spróbuję wacikiem. Jakieś napisy są. Dobra, ja to doczyszczę i pokażę, co to za procek. No jest, znalazłem. Znaczy znalazłem, wyczyściłem go i znalazłem oznaczenie. To jest Nuvoton, taka firma. N79E815 AT20. Znalazłem datasheet do tego, ale po chińsku. No tak to wygląda. Myślę, że gdyby w porę wymienić ten elektrolit, ten kondensator, to dałoby się to jeszcze uratować, no ale w takiej sytuacji to za dużo tutaj już szkód się narobiło. No, będzie zwarty ten kluczujący, tutaj też generator. W sumie też sobie sprawdzę, co to za jaki. To by trzeba było wszystko wymienić, nie? Także bez sensu. No, ten generator przetwornicy to jest LD7750RGR. Jest duża szansa, że też jest uszkodzony. Jeszcze zmierzmy sobie tego kluczującego. Na pewno ma zwarcie. Ma zwarcie we wszystkie strony. Także co? No.
Nie opłaca się tego robić. Jeszcze sprawdzę, ile kosztuje nowa. To jest Smart Charger 4 do akumulatorów 6V 2 A, 12V 4 A. Na Allegro kosztuje nowy 109 zł. Także mówię, jakby był elektrolit, czy tam elektrolity komplet do wymiany, to bym wymienił, nie? Niech sobie jeszcze przecież pochodzi. No ale w takiej sytuacji, no to bez sensu. Nie opłaca się. Tyle. Na razie, do zaś.